Ja jestem Remek, to jest kolejny odcinek z Farming Simulator 2015. Chociaż może i pierwszy, może i drugi. To się zobaczy, bo sam nie wiem, czy mi się pierwszy wrzuci. Ale jak widzicie, poza odcinkiem trochę porobiłem. Chyba nawet nie wiem, czy nawet w grze tak jakby rok minął. Słyszałem, bo sam dawno nie grałem w farming. Chyba ile ja nie grałem? Za długo też nie grałem. Grałem... Kiedy ja? Może przedwczoraj. Dla mnie takie przedwczoraj to trochę długo, bo... Trochę no. Po prostu. Nie grałem. Mi się trochę zapomniało. W ogóle wszystko. No i tu widać sobie jadę tym moim ciągnikiem. Pozadanko, żeby je zrobić. No i tyle. No. Jedziemy teraz. Mam nadzieję, że będę mówił głośniej w ogóle, bo jak ja słuchałem swoje inne filmy, to ja słyszałem tylko gadanie jakiegoś dziecka. Serio. Nie wiem, czy to wina mikrofonu, czy czego, ale mam nadzieję, że będzie mnie lepiej słychać. Kurde, jeździć nie umiem, tak się skupiam się, patrzę na to wszystko, czy się nagrywa tu. I się skupiam tak. Nie mogę się normalnie tak zobaczyć wszystkiego, więc jadę przed siebie. Jadę. Żebym tu się nie utopił. Gdzie tu się teraz jechało? O, tutaj. O, się utopił prawie. Jedzie? Jedzie. Zitorek jedzie, a jak? W końcu leto. To jedzie. Pewnie gdyby nie ten dodatek Z, to bym teraz nie grał w farming, tego nie nagrywał. Strasznie mi się mapa spodobała. Maszyny. Nie wiem, już farming, ale ta podstawowa mapa była trudna, a ta druga była w dodatku Titanium, który był do Simulator 2013, więc nie było to samo, tylko inne maszyny. Wow, ale bym się bawił. To teraz nie widzę.
Ale to i tak było mało. Mało co, no mało. Po prostu skopiowali mapę, dali do innej gry i sorry. Musiałem posłuchać tam, czy ktoś coś mówił. Słyszałem jakieś głosy, ale okej. Tu jedziemy dalej. Teraz którędy tu pojechać? Widzę już, którędy pojedziemy. Tutaj. Dobra, to będzie dobry tędy pojechać. To jedziemy więc. Dziś dwa filmy przerobiłem, zanim ten nagrałem. W ogóle moje pierwsze filmiki na YouTube będą z intrem. Wszystko pierwszy film, jaki wrzucę na YouTube w mojej całej karierze, będzie z intrem w ogóle. Przecież już jest jeden film na kanale. Gdzie to się wrzuci, to już pewnie będzie ich około 10. Z Minecrafta to mam tyle materiału, że nie wiem, ile tego się nagrało. No to ja nagrałem trochę, muszę to wszystko ładnie porobić, intro dodać, przejście jakieś dać ładniej, wszystko. Z tym jest trochę roboty, ale w sumie to jest łatwe. Teraz gdzie tu się przejechać, żeby się nie wypadł. O, dobra. A na mapie to wygląda tak, a ja jadę. Dobra. Jedzim, zaraz będzim. Ja coś mam tak to głośno i nie mogę z tego przyciszyć tak naprawdę, bo farming poniżej 10 można sobie przyciszyć. Coś mi się skompensowało, że pasek zadań nie działał w ogóle. I nie mam jak sobie przyciszyć nawet. Ale jeszcze jest. Jeszcze się da. Dobra. Jesteśmy już blisko. Sobie tu zadanka. Dobra. Pierwsze zadanko zrobione. Teraz robimy następne i w ogóle no, tak jak myślałem, że czegoś się nie sprawdzi, ten krzywo, a nie, bo on tu kończy. Tutaj Nie. Albo to złóż pojadę, tankuję. To wszystko ja ten głośnik tak przybliżam, pewnie będzie szumiło. Ale nie wiem, czy go nie mam za daleko, tak cały czas go przybliżam. Chcę się słyszeć w ogóle. Teraz trochę za blisko, okej. Zajebałem chyba. Nie wiem. Ale ja się cały czas pszenicy. Jakie ja mam zbiory? Ja nie widziałem. Sam się muszę przyzwyczaić. Pszenicy tyle. Tyle. Tego tyle, tego tyle. 6 minut dopiero? No. I teraz. To będzie dalej. Dobra. To jedziemy dalej. Pracować. Ile? 2000 chyba w plecy. Ile ja mam hajsu? 114 tysięcy. Szyja zabolała, nie wiem czy. A ty. Czy ten kombajnista się serio nie wysypał, czy co? Nie no. Jak mu ślizgnie. Co tu? Serio on jest aż taki głupi, że nie umie wycofać? Może w 17 poprawię ich realistykę, bo oni są naprawdę debilami ci pracownicy. Oła. Ale mnie szyja boli w ogóle. No dobra. Wracać na wycieczce i dobrze, bo już mam spokój. A w sumie spokój, pół na pół. Plusy są takie, że mogę mu zajebać piłkę, którą dostał. Hehe. Albo sam sobie. Co? Nie no, żartuję. Także no to się złoży szybciej. Nie mam... O Boże. O, szczęście jest. Ja nie mam jakichś milionów godzin czasu na to wszystko, bo to wszystko jest czas, to jest kurwa czas. Farming będzie 9:00 dopiero, no ale to już zaraz koniec żniw. Ale wiadomo, jakby się pytali, kiedy ja to zacząłem, to już kurde, wszyscy by robili aferę, jak on to zaczął, jak skończy o 11 pewnie. Jak mi się to zajmie mi do 11 czas. A ja wyjechałem, się zostawiłem ludzi. Czy serio taki? Czy on to też skończył? No dobra, ostatnia linia nie chcę zrobić nic. Ci pracownicy to oni tam nie umieją nic robić.
Nie no, tyle to nie wiem. Potem wziąłem testy mojego Ursusa, to mam. 3 tego. Wychodzi, że on umie ciągnąć ten największy siewnik. Ten idzie z nim do 20 na godzinę, do 30 się prosto w polach. Nie ma górek na polach, a jak coś, to sam sprawdzałem, na tych samych polach siałem. Wszystko sprawdzałem, taki sam tlen, taki tlen. Wszystko wychodzi na to, że on pociągnie. No ale nie wiem, czy to kupował to, czy najpierw jakiś lepszy ciągnik. Wtedy zapomniałem, co miałem kupować. Mam, to mam, to mam. To tego nie. To się kupi w przyszłości, bo na razie wystarczy na razie. Też będę miał wielkie pola czy coś. To sam nie wiem, bo tam są duże łąki. Na pewno nie wiem, co jest jakieś specjalnie kupować. Nie będzie, no pewnie na pewno będzie mi potrzebny jakiś kultywator. O, buraki. Zdrowe kartofle, kukurydzę. Na to muszę mieć, żeby sobie najpierw tym jakimś kultywatorem zrobić. Tylko jaki kupić? No, najlepszy bym kupił, ale w sumie on też go udźwignie, ale już to ja bym kupił Horsa. Horse. Sam nie wiem, jak to się nazywa. Ale dobra. Po prostu. Ja kombajn na tym polu. Ja na samych początkach, gdy sam grałem, wtedy jeszcze nie nagrywałem, tyle książek znam, i nagrywam oczywiście. Więc to kurde, to mi się to pole wydawało takie wielkie, no wielkie, duże po prostu, bo wielkie to zbyt, zbyt wielkie określenie. Wielkie, wielkie, no. No a teraz to wielkie to mi się wydaje to bardzo wielkie. Może nie bardzo, bo są większe, ale mam pytanie do was. Czy były jakieś większe tego typu w 13? Nie wiem, czy w 15 tam chyba zmienili to, nie wiem, czy w tym. Ale czy były większe pola od tego, po którym teraz stąpam? Chyba były. Pamiętam, jak sam wbijałem na serwery multiplayer i grałem sobie z kolesiami, kosiliśmy pola po 2 godziny. Nie, przesadzam, 2 godziny, koło godziny kosiliśmy.
A, ten tu, ten tu, ten tu. Ten tu, ten tu, ten tu. Zadanka. Chwila. Tak naprawdę mam jedno zadanko. Zrobię te dwa. Wtedy włączę, żeby mi się robiły, bo ja wyłączyłem chyba. Mogę sobie to sprawdzić. What? 5 minut już minęło. Wskazuję myszką teraz na ten, wy tego nie widzicie. Macie gdzieś tu u góry, jak przynajmniej. Dobra. Dobra, to jedziemy. What? Jakiś a nie. Nie. Myślałem, że ma jakiegoś baga. Się pomyliłem. Już. Za 5 minut. Za 5 minut idę, to już 5 minut minęło. 5 minut temu minęło 5 minut. Tak, dokładnie. <laughs> No dobra. Jedźmy więc. Dalej to. Trzeba to wszystko dokładnie porobić, wszystkie misje zrobić. Dzisiaj ja jak zwykle pewnie już kombajn stoi. Tak myślałem. Pole mam jeszcze do, żeby zebrać mocnego plony. Czyli w tym przypadku pszenicę. I nawet nie umiem się ładnie ustawić. Widzieliście już trailer 17? Ja to wrzucę pewnie, jak już wyjdzie 17 czy coś. Bo ja to tak nie wiem, kiedy to pewnie zrobi komputer i wszystko. Ale na razie no to no 17 nie ma, wiadomo, nie? Trailer jest i będzie niedługo. Oni zawsze robią trailer szybko, jakiś miesiąc. Nie wiem, może jeszcze przed wakacjami będzie, sam nie wiem. A przed wakacjami? 22 czerwca wakacje. I teraz nie wiem, który jest czerwca, czekajcie. No nie. To jest godzina... Kurde, ja to jeździć nie umiem. Żebym się wpakował w jakieś lasy tu i... Co? No i nic, się przejadę.
Ale przejechałem. 36%, a na zbiorniku tyle. Masakra. I jeszcze tu wiecie, dokąd to może być. Jak to jakoś ustawię. Czy on by, jakbym go ustawił, tak to by się wyprostował? Ale trochę zbyt się wyprostował. Teraz to ja koszę. Dobra. Zaraz zatrudnię pracusia, niech to sobie robi. Pięknie, a ja idę po przyczepę, by nie zablokowało. Siewca, mówię to. Dziennik siewca, kombajnista. Jak się mówi na... To są który pryska. Pryskik. <laughs> Co ja wymyślam? Dobra. Jedzie. Leci szczyt. Tum, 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 tum.
Will I become your style or just a trend? Will I become the nothingness that you will call
No już 17 minut? Idzie ten czas. Leci, leci. Na Szczecin. Jakby chciał, to więc przed godziną na Szczecin. Się zdąży. To już od 16. Mam zegarek obok. Zegarek może pewnie. Sprawdzę, który jest dziś. Też. Może jest 19? Nie wiem. Ja nie wiem. Mam przygotowane dwa filmy już na YouTube wszystkie. Po prostu już mówię, pewnie już będę dawno wrzucone. Ja to teraz mówię. Bo ja chcę je wrzucić po kolei, ale tym niemrawo gadałem na tych filmach, tak jakiś nieżywy byłem, tak. Mam nadzieję, że nie będzie słyszeć się może gadać i w końcu już będzie spokój z tym, bo jak muzykę dodawałem do filmu w tle, w pierwszym filmie już muzykę w tle, to musiałem ją ustawić na 2%, muzykę na 2%. Nadal w niektórych momentach była głośniejsza. W ogóle widzieliście, ile ja mam belek? Bo ja nie nagrywałem chyba tego. To były pierwsze zbiory. Tyle. A potem tyle. To. Padłem do nas. A, help. Przewalił. I tu oprócz tych dwóch w ogóle, to tu ta reszta cała to było z tego pola.
Z tego. Z tego. No i tylko, bo tego jeszcze w tym nie miałem. Kupiłem chyba na wizji, ale sam już nie pamiętam. Przede wszystkim filmy obejrzeć, zobaczyć, kto się słyszy, co jest drugi, ta data, co tam pisze, ja sam się ale nie umiem grać, jestem żałosny. Serio? Czy ty masz naprawdę... Czy wy to widzicie? No on nie może zjechać na drugi ten, żebym nie wjeżdżał specjalnie w pole. On nie może, on musi stanąć tu. Widzieliście, jakie będzie realistyczna 17 w trailerze? Myślę, że naprawdę taka będzie, a to nie jest tylko trailer. Bo na razie jak były trailery, to one były prawdziwe i była grafika taka jak w grze. To mam nadzieję, że tak będzie w 17, ale żeby zrobić aż taką realistykę, ja w końcu jak będę kosić zboże, będę czuł, że koszę zboże. W sumie teraz też czuję, bo też jest piękne i w ogóle. Ale nadal widzicie, jaka to jest teksturka. Może z... Widzicie. No ale w sumie to nie przeszkadza i tak z daleka się na to patrzy. Ładnie to wygląda bardzo z daleka. Pięknie, podoba mi się z daleka. Z bliska, sami widzieliście, przed chwilą niespecjalnie, ale i tak wygląda nawet ładnie blisko. Z takiego bliska jak teraz. Z takiego bardzo bliskiego jak teraz. No to już nawet zboże. No dobra, to przypomina, ale wiecie. Ja tak jednym uchem słyszę ten kombajn, jak jestem z jednej strony, z drugiej, tak dziwnie to brzmi. Nie wiem. Ale ja se gdzieś tutaj ustanę i w końcu może bym zrobił to zadanko, bo ja to nigdy nie zrobię tego. W końcu bym też mógł wziąć go stąd, zaprowadzić na drugie pole tego kolegę. Nie będę go w ogóle składał, bo nie ma po co. Dobra. Jedziemy dalej, lecimy nasz odcinek. 66%. Jeden przejazd. Wziął mu prawie połowę. Około 40%. Nie wiem. Nie wiem. O! Akurat! Jaki fart! Tak. Normalnie ten siewnik jest tak wpasowany w te każde pole. Każde pole jest idealnie dopasowane, że każdy raz on kończy to pole, że jest idealnie. Tak. Tak chyba na każdym. Ale przeważnie tak było. W sumie teraz tak się skapnąłem, że chyba na każdym tak było. Przedostatni przejazd. To.
No. Zaraz, skończę nagrywać. Jak to słyszeliście, to była tylko moja mama. Tak, teraz już muszę kończyć, więc widzimy się w kolejnym odcinku Farming Simulator 15, więc na razie i cześć!